Kolejna drużyna. Drużyna Boguchwałów, witamy serdecznie. Nagrody. Ale o szczegółach dowiecie się już za moment.
Mogę Was wszystkich dzisiaj powitać na pierwszym gminnym turnieju wsi. Bardzo serdecznie witam naszych zacnych gości, księdza kanonika Marcina Leisnera, burmistrza Odolanowa Józefa Weissa, dyrektora gospodarza Centrum Kształcenia Ustawicznego Dariusza Kaczmarka, prezesa PSL w Ostrowie Wielkopolskim, pana Piotra Walkowskiego. Wyrażam głębokie przekonanie, że dzisiejsze popołudnie spędzimy na wspaniałej, rodzinnej i samorządowej zabawie. Wszystkim uczestnikom życzę zajęcie pierwszego miejsca i niech te konkurencje przyniosą Wam wiele niezapomnianych wrażeń.
Jako przewodniczący Powiatowej Rady Izb Rolniczych dbam nie tylko o nowoczesne technologie w rolnictwie, ale również o integrację wsi. Dzisiejsze spotkanie ma właśnie ten charakter, żeby wszyscy mieszkańcy z całej gminy Przygodzice mogli się spotkać i w trakcie wspólnej zabawy poznać się, no i nabrać sił do pracy.
Właśnie, to są mieszkańcy z
Z Raszkowa. Oddział Banku w Przygodzicach oferuje kredyty Mietę, kredyty pomostowe służące do realizacji przedsięwzięć z funduszu.
Pomysł zorganizowania pierwszego gminnego turnieju wsi narodził się tak naprawdę na gorąco w miesiącu sierpniu. Odbyło się spotkanie komitetu organizacyjnego w sali Gminnego Ośrodka Kultury w Przygodzicach i praktycznie no, jest to przedsięwzięcie wspólne gminy Przygodzice. My jako szkoła użyczamy terenu, nasi nauczyciele, zresztą też mieszkańcy wsi, angażują się w organizację konkurencji. Teren jest praktycznie stworzony do tego typu imprez, ponieważ jest i zaplecze sportowe, jest zaplecze do konkurencji rolniczych, są tereny wystawowe, także jest to teren bezpieczny. Dodatkowym atutem i sprzymierzeńcem była dzisiaj pogoda, która dopisała i pozwoliła, że praktycznie no, tak mieszkańcy gminy Przygodzice tłumnie odwiedziły tereny naszej szkoły, no i wzięły udział we wszystkich konkurencjach.
Turniej Zgaduj, Zgaduj.
Startuje drużyna
Pierwsze ciągnięcie 1-0 dla za oznacznikiem. Uwaga! Poszli! Trwa zażarta, proszę Państwa, walka. Prosimy o doping oczywiście. 1-0 dla Jankowa. I wystartowali.
Bardzo się cieszę, że właśnie taka jest duża frekwencja, że samorządy poszczególnych wiosek zmobilizowały się i ten pierwszy gminny turniej wsi właśnie udaje się. Wiosek mamy w naszej wiosce, w naszej gminie 14, z tym, że jedno sołectwo hetmanów, które jest bardzo małe w stosunku do innych, liczy tylko 80 kilku mieszkańców, razem startuje, że się tak wyrażę, z samorządem wsi Czarnylas. Czyli w sumie mamy 13 przedstawicieli sołeckich.
To nie wolno po tym wyjść stąd.
Jest 16 miejscowości w gminie Przygodzice. Wszystkie miejscowości wystawiły swoich zawodników. Ja będę sędziował w konkurencji, która będzie związana z wykonywaniem manewrów ciągnikiem, jak również w konkurencji związanej z moimi takimi zainteresowaniami militarystycznymi w strzelaniu z wiatrówki.
Jak się ma wprawę, to nieźle.
No bo tutaj przed chwilą jeden pan wjeżdżał i 4 minuty prawie mu to zajęło.
No tak.
To są nerwy, czy co to jest?
Nie, po prostu wprawa.
Czy kwestia ustawienia się?
Tak, kwestia ustawienia i głównie wprawa, nie?
Pana czas jaki jest?
53.
53 sekundy.
Tak.
Pan wróci tutaj, żeby strzelać. W tym czasie nikt z was nie idzie tam do balonu. Tak? Już możesz ładować. W dobrym czasie panowie skończyli pompować. Minuta 30 to jest dobry czas.
Od sceny są sprzedawane tutaj cena jednego.
Po pierwsze jestem mieszkańcem miejscowości Przygodzice, zarazem gminy Przygodzice i bardzo się cieszę, że możemy gościć mieszkańców gminy Przygodzice i powiatu ostrowskiego. Bardzo się cieszę, że przy tak znakomitej pogodzie możemy integrować mieszkańców nie tylko gminy Przygodzice, ale tak samo i powiatu ostrowskiego. Bardzo się cieszę, że taki pomysł jak gminny turniej wsi jest akurat realizowany na terenie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych, czyli jednostce powiatu ostrowskiego, w znakomitych warunkach, przy znakomitej organizacji, przy wykorzystaniu znakomitych doświadczeń organizatorów, nie tylko z gminy Przygodzice, ale tak samo pracowników i kadry miejscowej szkoły. I dzięki temu udało się zorganizować znakomitą imprezę w formie zabawy, konkursów, spotkań, muzyki, sportu i kultury.
Jakie konkurencje jeszcze tutaj dzisiaj były oprócz jazdy ciągnikiem i strzelania?
To znaczy były konkurencje, gdzie specjalność swoją miały panie z koła gospodyń wiejskich.
Tam bicie piany, przygotowanie nalewek, rzut chomontem, chociażby tu już z konkurencji takich bardziej radosnych konkurencji, takie typowo strażackie, konkurencje sportowe typu bieg w workach czy bieg przez opony. Ja sądzę, że jest to taki sport na wesoło, ale po prostu sport rekreacyjny, który no, najlepiej się sprawdza, bo zachęca ludzi do tego, żeby no, ich życie było bardziej aktywne. 14 wsi jest reprezentowanych, to znaczy o tyle jestem zdziwiony, ponieważ widzę, że niektóre wsie bardzo do tego podeszły bardzo poważnie, mają swoje drużyny, koszulki, przygotowane transparenty, także sądzę, że ta integracja jednak jest bardzo duża, ale wydaje mi się, że to duża zasługa sołtysów tych miejscowości, no, którzy jako kapitanowie drużyn no, potrafiły wokół siebie zjednać taką sporą grupę ludzi.
Dzień dobry. Czym chata bogata dla ochłody? Proszę bardzo. Specjalnie dzisiaj masło mieszałem. Maślanka. Krowie, krowie.
Dzisiaj tutaj są z koła gospodyń wiejskich. Przygotowałyście panie mnóstwo smakołyków. Jakie to są smakołyki?
To naszej produkcji wszystko, nie?
Wszystko własnej.
Warzywa z naszych ogródków i nasze wypieki. Wszystko same żeśmy przygotowywały.
Co panie najbardziej polecają?
No, to trzeba spróbować.
Ciasteczka, sałatki, sery, pasty serowe, zupka będzie, nalewki, Porów, zupka, tak.
Nalewki, zupka z porów. Różne, różności, trzeba spróbować.
Ale macie panie sporą konkurencję w postaci Gziki Piotra Walkowskiego.
Tak, tak, tak. Ale my też mamy gzikę kozią. Tak.
A próbowałyście panie gziki starosty?
Tak.
Tak, właśnie nie zdążyłyśmy zjeść, bo akurat państwo nas wywołali.
No to kto... Panie reprezentują dzisiaj tutaj Wysocko Małe. W jakich konkurencjach pani brała dzisiaj udział i czy było łatwo?
W konkursie wiedzy brałyśmy udział, no zdobyłyśmy pierwsze miejsce. Co prawda 6 było drużyn, co zdobyły pierwsze miejsce, ale poszło nam bardzo dobrze. I drugi konkurs, czepanie piany z białek. Też chyba w czołówce byłyśmy, bardzo szybko nam to poszło, piana nie wyleciała z miski.
Także liczył się każdy punkt.
Wiedza dotyczyła czego? Wiedza ogólna, czy jakaś konkretna, czy może z życia tutaj wiejskiego?
Ogólna.
Jakie pytania padały? Takie najtrudniejsze pytanie?
Ona akurat nie brała udziału, to jest <laughs> ogólne były. Na przykład podaj nazwisko Bogusława, słynnego aktora.
Linda.
No, <laughs> Linda. Później było pytanie, jaka waluta obowiązuje w Anglii. No, takie ogólne. Nie było konkretnie, że jakieś wiedzy, tylko takie po prostu, że każdy mógł na nie odpowiedzieć.
Pani też biła pianę z jajek i odpowiadała w konkursie, czy...
Odpowiadam w konkursie.
A dlaczego nie biła pani piany z jajek?
Nie umiem bić piany.
A gospodyni nie umie.
To tylko specjaliści mogą bić pianę.
Pani specjalistką od bicia piany?
Nie, od pieczenia ciastek.
Ciastka dzisiaj pani piekła, czy nie? Nie było takiej potrzeby?
No nie, piekłam je wczoraj.
Kolejny turniej wsi już za rok. Czy to się na stałe wpisze do kalendarza waszych imprez?
No, w nazwie jest pierwszy. Jak jest pierwszy, to jest nadzieja, że będą następne.
Kto wymyślał konkurencję w tym roku, bo pomysł zrodził się dość niedawno, bo w sierpniu.
Tak, więc na wspólnym posiedzeniu sołtysów, organizacji społecznych działających na terenie naszej gminy wspólnie postanowiliśmy, że ten turniej zorganizujemy. Wyłonił się komitet organizacyjny, który wymyślił konkurencję i regulaminy do
Gdzie jest nasz wokalista?